Cześć! Jestem Gaja i prowadzę bloga GajaPisze.pl o minimalizmie, zrównoważonym stylu życia oraz rozwoju osobistym. Dzisiaj chcę Wam troszeczkę powiedzieć na temat tego, jak ja oszczędzam pieniądze. Oszczędzanie jest rzeczą, która przychodzi mi z trudnością. Jest to duże wyzwanie dla mnie. Ja nigdy nie byłam osobą oszczędną. Cenzura. <laughs> Nigdy nie byłam osobą oszczędną. I Tesla. Nigdy nie byłam osobą oszczędną i muszę się tego uczyć. Chociaż w szkole podstawowej, pamiętam, miałam książeczkę SKO, Szkolna Kasa Oszczędności. Chyba to się tak rozwijało ten skrót. Teraz troszeczkę jestem zmuszona do tego, żeby oszczędzać, bo jest inflacja i minimalizm nie miał tego aspektu finansowego. Teraz zaczyna mieć i w sumie cieszę się, że od 2 lat się interesuję minimalizmem, bo na pewno to bardzo mi pomaga. Natomiast to, że ja już od 2 ponad lat jestem minimalistką, nie oznacza wcale, że jestem mistrzynią w niewydawaniu, bo nadal lubię wydawać pieniądze, mimo że czasami nawet ich nie mam, na takie rzeczy typu restauracje, jakieś przyjemności takie niematerialne, które muszę troszeczkę sobie ograniczyć i właśnie o tym chcę Wam opowiedzieć. Oczywiście będę bardzo wdzięczna, jeżeli w komentarzach dacie znać, jakie Wy macie sposoby na oszczędzanie. Bardzo jestem ciekawa i też chętnie wprowadzę coś nowego do swojego życia. Natomiast oczywiście to, że ja w dany sposób oszczędzam, nie oznacza, że Wy też powinniście rezygnować z tego. W minimalizmie ważne jest według mnie to, żeby żyć według własnych wartości i żeby wydawać pieniądze według własnych wartości. I kiedy dobrze zrozumiemy, jakie te nasze wartości są, co tak naprawdę dla nas jest ważne, to będziemy też lepiej w stanie odróżnić te wydatki, które są nam potrzebne do szczęścia, a te wydatki, które nie do końca są dla nas dobre. Pierwszym takim wydatkiem, który ja od jakiegoś czasu mocno, mocno ograniczam, to są wszelkiego rodzaju wydatki związane z zabiegami kosmetycznymi. Nie chodzę do kosmetyczek, nie chodzę za często, nie wiem, na masaże, do spa.
Ogólnie chodzę raz na jakiś czas do fryzjera. Teraz właśnie takie bardzo super modne odrosty tutaj proponuję na ten sezon. Ostatni raz u fryzjera byłam dokładnie w swoje urodziny, czyli 28 lutego, czyli marzec, kwiecień. 3 miesiące nie byłam u fryzjera, żyję i myślę, że jakoś w miarę wyglądam. Nie jest mi to po prostu potrzebne, nie mam takiej presji, też nie mam takiej pracy, że muszę wyglądać zawsze tip-top, za żadnych odrostów. Gdybym, nie wiem, była rzecznikiem prasowym jakiejś dużej firmy, no to wiadomo, ale ja pracuję zdalnie, przez komputer, mój wygląd nie ma za bardzo znaczenia. Ja też uważam, że taka presja, że trzeba zawsze być, nie wiem, doskonale ubranym, uczesanym i umalowanym jest no, zupełnie niepotrzebna i wręcz szkodzi. Ja w tym momencie mam, jeżeli chodzi o makijaż, mam na sobie tusz do rzęs oraz szminkę. Nie mam autentycznie żadnego innego makijażu i makijaż to też jest bardzo, bardzo duża rzecz, dzięki której ja oszczędzam pieniądze. Nie kupuję cieni do powiek od wielu lat, nie kupuję różnych szminek. Szczerze mówiąc, tą szminkę dostałam od przyjaciółki, jak zresztą większość moich produktów do makijażu. W szczególności właśnie różne rodzaje szminek i błyszczyków. To jest coś, co dostaję po prostu, więc nie kupuję tego. Raczej stawiam na naturalny wygląd, zwłaszcza latem. Nie używam żadnych pudrów, podkładów. Jest mi z tym po prostu dobrze, jest to wygodne, oszczędzam też dzięki temu mnóstwo czasu. Nie muszę też potem tego zmywać. Też mam wrażenie, że ta cera jest zdrowsza, więc też bardzo zachęcam Was do tego, żeby stawiać na taki naturalny wygląd. Jeżeli chodzi o takie zabiegi spa, jakieś masaże, peelingi, maseczki i tak dalej, to ja staram się takie rzeczy robić dla siebie w domu, bo też lubię czasami rozpieścić się i rozpieścić swoje ciało, zrobić coś miłego dla siebie. Natomiast jak najbardziej peeling mogę zrobić sobie w domu. Mam szczotkę taką do szczotkowania na sucho, która świetnie daje taki odświeżający efekt. I to był też taki zakup, którego dokonałam raz i nie wiem, ta szczotka kosztowała sporo, tak? Te szczotki no, są dość drogie, ona chyba 50 zł nawet potrafi kosztować 60. Natomiast dzięki temu ja nie chodzę na jakieś peelingi. Robię też często sobie peeling dłoni i to tak naprawdę obojętnie jakim peelingiem. Ostatnio, jakiś czas temu kupiłam sobie peeling do skóry głowy. To był totalnie impulsywny zakup.
Natomiast żeby skorzystać z tego peelingu do skóry głowy, to trzeba naprawdę mieć dużo czasu, dużo się wody marnuje w tym momencie, bo trzeba najpierw pod prysznicem to nałożyć, odczekać, spłukać, dopiero potem umyć włosy. Jest to generalnie dużo, dużo zachodu z tym, więc po prostu jeszcze ten peeling jest w takim ogromnym słoju, więc ja po prostu stosuję go do peelingu dłoni. Kiedy właśnie wracam z działki i moje dłonie wyglądają strasznie, to stosuję ten peeling, potem nakładam jakieś serum, takie, żeby troszeczkę dać takiego boosta, powiedzmy, dać troszeczkę więcej takiej pielęgnacji i tak naprawdę we własnej łazience się czuję po prostu, jakbym była w spa i dzięki temu nie muszę chodzić gdzieś tam do kosmetyczek, a te zabiegi stają się coraz, coraz droższe. Tak samo jak nie chodzę do kosmetyczek, nie chodzę do galerii handlowych, staram się nie traktować tego jako rozrywkę. Myślę, że są ciekawsze rzeczy w życiu do robienia, bo zawsze jak się pójdzie do galerii, to coś się kupi, na coś się wyda pieniądze i najczęściej to są rzeczy, które nie były nam pierwotnie potrzebne. Jeżeli ja chcę coś kupić, mam jakąś realną potrzebę, to raczej kupuję to przez internet. Wiem, że nie do końca jest to okej, no bo ta przesyłka musi być jakoś zapakowana, ktoś musi ją dowieźć, więc też ten ślad węglowy trochę jest większy może. Natomiast też tych zakupów nie robię aż tak dużo, więc nie kupuję książek i czasopism albo bardzo, bardzo ograniczam. W tym roku postanowiłam sobie, że będę kupowała jedną książkę maksymalnie w miesiącu i jedną gazetę, jedno czasopismo w miesiącu. Natomiast w maju udało mi się w ogóle bez tych zakupów przetrwać. Są biblioteki, mam, jak każdy z nas, jak sądzę, stertę książek w domu, które czekają na przeczytanie, więc nie kupuję, raczej staram się korzystać albo właśnie z bibliotek, pożyczać książki też od znajomych, albo czytam po prostu to, co jest w internecie. A propos internetu, i nie tylko zresztą, to muszę Wam powiedzieć, że ja co jakiś czas zawieszam sobie subskrypcję. Mamy tych subskrypcji mnóstwo i często gubimy się w tym, ile ich mamy i wydaje nam się, dobra, Netflix 29, coś tam, HBO 25, ale kiedy my mamy tych subskrypcji, nie wiem, 10, to już robią się porządne kwoty. Dlatego ja od czasu do czasu zawieszam po prostu taką subskrypcję, jak najbardziej można do niej wrócić. Natomiast Też dzięki temu nie mam takiego wrażenia, że już wszystko obejrzałam, że scrolluję przez tego Netflixa i myślę sobie, że nic już tam ciekawego nie ma. Jeżeli na miesiąc, dwa zawieszę subskrypcję i potem do niej wrócę, to często tak jest, że coś nowego się pojawia w tym czasie. Tak samo na ten czas letni zrezygnowałam z subskrypcji Multisportu, bo wolę sport, ruch uprawiać na świeżym powietrzu niż gdzieś tam w siłowni. Zresztą nie oszukujmy się, też aż tak często nie chodziłam do tej siłowni. Myślę, że warto też przejrzeć swoje subskrypcje, zrobić sobie taką listę, za co płacimy i podliczyć to wszystko. To, co pozwala mi oszczędzać dużo pieniędzy, to jest to, że nie stosuję wyspecjalizowanych środków czystości. Moim ulubionym środkiem czystości jest ocet oraz soda oczyszczona. To są dość tanie środki, świetnie czyszczą. Mam też taki środek, który sama zrobiłam z wody, ze spirytusu i z lawendowego olejku i on nadaje się świetnie do czyszczenia praktycznie wszystkich powierzchni, nic się nie niszczy. Przepis na pewno znajdziecie gdziekolwiek w internecie, jakie tam są proporcje. Tak jak już mówiłam w jednym z poprzednich filmików, chemia taka wyspecjalizowana, te wszystkie domestosy, płyny do czyszczenia kuchenek i tak dalej są dość drogie, a przy tym szkodliwe dla środowiska, więc ja po prostu z nich nie korzystam. I jestem szczęśliwa i planeta też jest szczęśliwa. Tak samo nie kupuję wyspecjalizowanych jakichś przypraw. Te wyspecjalizowane przyprawy to jest dla mnie trochę strata pieniędzy, bo ja z nich skorzystam raz, żeby przygotować jakąś jedną potrawę i potem ona sobie leży w szafce, dopóki się nie przeterminuje i będę musiała ją wyrzucić, więc korzystam z takich naprawdę podstawowych przypraw: sól, pieprz, czosnek, chili. Dzięki temu też nie marnuję po prostu tych rzeczy. No i robię takie regularne przeglądy szafek, garderoby. Kiedy mam poczucie, że nie mam się w co ubrać, to właśnie robię porządki w szafie. Kiedy wybieram się na zakupy, robię porządek w lodówce, w szafce kuchennej, żeby zobaczyć, co tam jest, żeby zużyć to, co mam, zamiast kupować kolejną rzecz. Kilka takich ogólnych zasad, które może niektórym wydadzą się śmieszne. Na pewno nie kupuję rzeczy, które już mam. Ale przecież nikt tak nie robi. No teoretycznie nie, ale po co kupuję bluzkę, skoro mam już bluzkę, tak? Kiedy kusi mnie, żeby coś kupić, to długo, długo zastanawiam się, czy już przypadkiem nie mam takiej rzeczy, czy nie mam czegoś, co mogłoby mi to zastąpić, czy nie mogłabym w jakiś inny sposób tego sobie dostarczyć, czy nie mogę tego pożyczyć, czy nie mogę tego zrobić. Staram się po prostu szukać jakiejś alternatywy dla kupowania, alternatywy dla wydawania pieniędzy. I najczęściej ta alternatywa się znajduje, wystarczy tylko chwilę pomyśleć, bo tak naprawdę łatwo jest wydać pieniądze, jest to ogromnie, ogromnie łatwe. Do mnie, nie wiem jak do Was, ale do mnie codziennie praktycznie dzwonią ludzie z banków, proponując mi kredyty, więc ja mogłabym kupować dzień i noc, nie ma problemu. Natomiast ja nie chcę żyć w długach, chciałabym pozbyć się moich długów i zacząć oszczędzać może. No i tyle. A kolejna taka zasada to jest to, że ja nie kupuję czegoś tylko i wyłącznie dlatego, że coś jest przecenione. Oczywiście korzystam z promocji. Jeżeli mam jakąś ulubioną markę i widzę, że oni mają promocję, to zaglądam na ich stronę, tak? Natomiast nie kupuję czegoś, o czym wcześniej nie myślałam, że potrzebuję, że chcę kupić, tylko dlatego, że jest to przecenione. Na przykład bardzo, bardzo długo się czaję na to, żeby kupić sobie pościel albo piżamę z takiej fajnej polskiej firmy White Pocket i śledzę ich stronę. Kiedy pojawia się jakaś promocja, to wtedy zastanawiam się, czy kupić sobie taką rzecz. Natomiast ciągle jednak oszczędność wygrywa. Ciągle myślę sobie, że przecież mam pościel, okej, ta jest ładniejsza na pewno, natomiast jeszcze mam pod czym spać, mam jeszcze jakąś piżamę, także nie jest mi to tak super potrzebne. Jeżeli zrobią jakąś ekstra promocję, nie wiem, 50%, to być może wtedy się skuszę. O tym już mówiłam wiele razy, nie mam telewizora, nie mam kablówki, więc to jest na pewno też coś, dzięki czemu oszczędzam. No i też zmniejszam swoją ekspozycję na reklamy, dzięki temu też mam mniejszą potrzebę, żeby kupować, żeby wydawać pieniądze. Nie kusi mnie to tak. Ogólnie nie lubię bardzo reklam i unikam ich w każdej postaci. No i nie mam też karty kredytowej. Nie mam karty kredytowej, nie mam debetu. Staram się co do zasady nie wydawać pieniędzy, których nie mam. I tyle. Dajcie znać, jak podobały Wam się te moje porady, czy którejś z nich stosujecie u siebie w życiu i czy jeszcze coś innego ciekawego robicie, żeby mniej wydawać, więcej oszczędzać pieniędzy, żeby jakoś w tym czasie tej galopującej inflacji mieć to bezpieczeństwo finansowe. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia za tydzień. Cześć!